Dzień dobry, widzowie. Mam zmieniony głos. Mam chrypę. I oglądamy dzisiaj zwiadowcę cztery dwa zero zero, bo Emilix osiem siedem zero nagrał odcinek, jak mnie ogląda. I znaczy, ale nie będziemy oglądać jego, bo on ma takie filmy obrócone. Niektóre. Więc zaczynamy. Ja mam już Stumble Guysa. Widzowie. Kibicuję mu na legendę. Legenda. U, dużo żetonów za to by miał. Ja też.